Cześć. Dziś historia z motorem znowu. Ja wiem, że lubicie trochę motor, trochę nie lubicie, bo chciałem mnie zjeść, ale dziś historia z motorem, jak byłem taki średnio mały, duży. Taki pomiędzy wszystkiemu. Historia była taka, że to był ten sam motor i ja na nim jeździłem i przyszedł do mnie kolega i powiedział: chodź, przejdziemy. Ja mówię: dobra, ale ja prowadzę, bo ci nie dam jeździć, bo zepsujesz motor. No i on, ok, ok, y, możemy tak zrobić. Yy, No i wsiedliśmy na tego crossa i on z tyłu, ja z przodu i jechaliśmy. Brum do przodu, brum tu na zakręcie, brum z górki, brum pod górkę i z końcu wjechaliśmy w takie miejsce, gdzie jest taki piasek. Wiecie, jak jeździcie rowerami, to po takim piasku się nie da jechać, bo rower się tak telepie i łatwo spaść. I ja na takie piaski właśnie wjechałem. I ja myślałem, że cross sobie poradzi, to nie rower, ale się okazało, że jednak nie poradzi sobie z dwójką. Z jednym by sobie poradził, ale trochę za ciężko mu było z dwoma ludźmi, bo to nie było dla dwóch ludzi, ten motocross nie był. No i ja chciałem wjechać tam po tym piasku, ale nie wyszło i zaczęło nami tak telepać i się przewróciliśmy. I się okazało, że to takie od motoru, co się odpala, tak trzeba kopnąć w tą nóżkę taką i wtedy się odpala cross, no to to mi się wbiło w kolano. Nie wiem, czemu wszystko mi się wbija w kolano. Kiedyś gwóźdź, potem nóżka ta taka do odpalania. No cóż, biedne kolana. Na szczęście nie wbiło się jakoś super mocno, ale miałem takie kółeczko wbite w kolano. I podniosłem rower, powiedziałem do kolegi: wracaj do domu, bo ja muszę szybko, bo krew mi leci. Bo leciała i miałem szare spodnie miałem na sobie i one już były czerwone na kolanie. No to on poszedł do domu, a ja szybko wsiadłem na motor, odpaliłem, wróciłem do domu i powiedziałem mamie, że się przewróciłem na motorze i krew mi leci. No i bolało trochę, bo to się jednak wbiło, ale przeżyłem i w sumie nawet nie mam blizny, więc taki tam tylko słaby upadeczek. Mogło być gorzej, nawet prawie nie umarłem. Tyle.